Jak on to zrobił? Paweł Jegier, wiceprezydent Zduńskiej Woli, sprawił, że z Placu Wolności zniknie stacja benzynowa, która mieści się tam od przedwojny. Ale teraz wyjątkowo szpeciłaby budowany właśnie ratusz. Uznanie dla wiceprezydenta bierze się stąd, że jego poprzednikom nie udało się zlikwidować tej stacji przez ostatnie 20 lat, chociaż się starali.
Rzeczywiście stacja wrosła troszkę w to centrum i centrum miasta Zduńska Wola kojarzone było przede wszystkim z parkingiem i stacją benzynową. Od tego chcemy uciec i dzięki temu, że rewitalizujemy centrum, że budowany jest ratusz, Centrum Kultury, że odnawiane są kamienice, to pozwoliło na skuteczne rozmowy ze spółką Orlen.
Wiceprezydent Paweł Jegier nie chciał nam zdradzić kulis wielomiesięcznych negocjacji. Najważniejsze, że się udało zawrzeć porozumienie władz miasta Zduńska Wola i zarządu Orlenu, które przewiduje następujące działania.
Uchwała zarządu spółki, występują o pozwolenie na rozbiórkę, oni również rekultywują ten teren, a następnie operat szacunkowy i zbycie przedmiotowej nieruchomości. Także myślę, że w ciągu pierwszego półrocza przyszłego roku stacji już w krajobrazie Zduńskiej Woli nie będzie.
Droga do tego była długa i żmudna, bo Orlen nie chciał wyprowadzki stacji, mimo że otrzymał od miasta 6 innych atrakcyjnych jej lokalizacji. Teraz ma się wyprowadzić i to bez żadnych kosztów dla miasta.
Przede wszystkim zasługą prezydenta miasta Zduńska Wola jest to, że doprowadził do rewitalizacji centrum miasta. Delegacja ze spółki Orlen, która przybyła na nasze negocjacje, widziała, co dzieje się w centrum miasta, widziała, jaki obiekt budowany jest zaraz przy tej stacji, wiedzą, jak stacja wygląda, widzą, jak pięknie odnowione zostały kamienice 9-9A, widzą, że kolejne są remontowane, kanalizowane jest to centrum miasta, w związku z tym wraca cywilizacja. No i w tym krajobrazie oni sami spostrzegli, że ta stacja w żaden sposób nie przystaje do tego, co się w centrum Zduńskiej Woli w tym momencie dzieje.
Wśród mieszkańców Zduńskiej Woli zdania są podzielone, ale większość przez nas pytanych nie chce, żeby stacja została przeniesiona w inne miejsce.
No tak konkretnie trudno się wypowiedzieć. Jednym przeszkadza, jednym nie. Mnie nie przeszkadza.
No na pewno trzeba byłoby coś z nią zrobić, żeby to ładnie wszystko wyglądało.
No ale no, trzeba było myśleć o takich rzeczach po prostu zawczasu, nie? Zanim powstała ta stacja i zanim powstał ratusz.
W biurze prasowym Orlenu nikt nie chciał wypowiadać się na ten temat. W końcu przysłano oświadczenie. Czytamy w nim. Uprzejmie informujemy, iż należąca do PKN Orlen stacja paliw położona w Zduńskiej Woli przy Placu Wolności została przewidziana do zamknięcia z końcem 2013 roku. Jednakże zgodnie z obowiązującymi w koncernie procedurami ostateczną decyzję dotyczącą tego obiektu uzależniamy od uzyskania uchwały zarządu PKN Orlen na likwidację stacji paliw oraz wydania decyzji o pozwoleniu na rozbiórkę. Od tego uzależniamy również termin rozpoczęcia prac związanych z ewentualną dezinwestycją. Radość władz Zduńskiej Woli jest wielka, bowiem zarząd Orlenu podjął najprawdopodobniej taką decyzję. We wtorek 17 grudnia wspomniana stacja przestała sprzedawać paliwo.